W niedzielę 22 grudnia w Gminnym Ośrodku Kultury w Przewornie odbyła się tradycyjna wigilia dla mieszkańców. Jak co roku przybyło bardzo wiele osób. W trakcie spotkania zebrani goście mogli zobaczyć jasełka w wykonaniu dzieci ze szkoły podstawowej w Przewornie. Następnie głos zabrał ksiądz doktor habilitowany Tomasz Błaszczyk, który złożył wszystkim życzenia świąteczne oraz zmówił modlitwę. Wszyscy zgromadzeni na wigilii w Goku w Przewornie dzielili się opłatkiem i składali sobie serdeczne życzenia. Ostatnim elementem spotkania był wspólny posiłek oraz śpiewanie kolęd.